Reputacja przejścia podziemnego na ulicy Wyzwolenia jest nie najlepsza. To kwestia estetyki, bezpieczeństwa i wygody. Jeden z projektów szczecińskiego budżetu obywatelskiego w dwa tysiące piętnastym roku zakładał kompleksowy remont tego miejsca. Zajął on trzecie miejsce w głosowaniu mieszkańców, zdobywając ponad pięćset głosów. Na realizację inwestycji zostało mniej więcej siedemset tysięcy złotych, co pozwoli na remont, ale nie tak wielki, jak jest potrzebny.
Moim e, i mam nadzieję, że też innych mieszkańców Szczecina e, priorytetem było to, żeby przede wszystkim to przejście dla, e, dla pieszych podziemne zostało udostępnione dla osób niepełnosprawnych, bo dzisiaj mamy taką sytuację, że przyjeżdża osoba na wózku inwalidzkim nawet z kimś, z opieką, z osobą, która się nią opiekuje. No i pojawia się problem, no bo najbliższe przejście, dla, do którego musiałoby się taka osoba udać, to jest w okolicach Centrum Handlowego Fala albo w drugą stronę przy budynku Radissonu.
Przejście podziemne na ulicy Wyzwolenia ma ponad trzydzieści pięć lat i widać w nim myśl architektoniczną poprzedniego ustroju. Jest nieprzystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych i mater z dziećmi, a jego rozkład logistyczny sprzyja różnym niebezpiecznym sytuacjom. Nie ma tu też toalety, a projektodawcom bardzo zależy na tym, by właśnie w ten sposób poprawić komfort poruszania się po mieście.
Jak dobrze wiemy, w mieście działa tylko kilka i nie wszystkie są zawsze czynne. Na przykład na bulwarach rzadko kiedy można spotkać czynną toaletę miejską. Estetyka też warta jest uwagi i, i, i pochylenia się do tego tematu. Zaproponowałem Urzędowi Miasta, żeby na ścianach, które wyglądają tak jak wyglądają, zastanowić się nad tym, żeby pomalować je w formule trzy D.
Aspekt bezpieczeństwa jest istotny. Brak monitoringu sprzyja bowiem kradzieżom i aktom wandalizmu. Wielu mieszkańców po prostu boi się chodzić tędy po zmroku. Jeden z podpunktów projektu zakłada właśnie instalację monitoringu, nie wiadomo jednak, czy zmieści się on w budżecie, jaki pozostał na remont.
Wiele w sieci, w internecie krąży filmików, które pokazują, jak tutaj naprawdę jest wieczorami przede wszystkim niebezpiecznie. I również jeden z wniosków, który złożyłem na piśmie dotyczący tego przejścia podziemnego, to jest montaż monitoringu. No wydaje mi się, że to w dwudziestym pierwszym wieku w takim miejscu jak to jest, jest, jest koniecznością, no bo zawsze ułatwia ewentualne znalezienie sprawcy, ewentualne znalezienie kogoś, kto, kto komuś innemu wyrządził krzywdę.
Magistrat do zmian w przejściu podziemnym szykuje się od wielu lat, a całkowity koszt inwestycji szacowany był na dwa miliony złotych. siedemset tysięcy z budżetu obywatelskiego to bardzo przydatny zastrzyk gotówki. Nie da się jednak ukryć, że potrzeby są nadal większe niż możliwości. Kiedy wiadomo będzie, co dokładnie zostanie wyremontowane na przejściu, prawdopodobnie za kilka tygodni.